Wiosna przyszła, dzień dobry. Co tu na razie mamy? Trochę jubel, ale mniej więcej przedstawię, co tu będzie sobie rosło. Pierwszy, no dobra, od lewej. Pierwszy rośnie sobie, jak to się nazywa, winogron żółty. Nazwa? Hmm, już mówię. Skarb Panonii. Tutaj mamy bananowca Ensete glaucum, glaucum, czy jak to się mówi, nieważne. Jest mały, mam nadzieję, że zmieści się tutaj. dwa metry dwadzieścia w tym roku. Kolejny to jest acuminata. Oddzielony od mamusi, czyli tego bananowca. Został zadołowany z dwudziestolitrową donicą, aby później po, po wyjęciu z ziemi i schowaniu w domu nie marniał, bo w tamtym roku miałem w gruncie, jak powyciągałem, to mi strasznie pomarniały, bo no, korzenie dostały troszeczkę w kość. Tu mamy passiflorę, młoda sadzonka z targów w tym roku. Dwa bananowce małe Musa Basio, tam fuksja sobie siedzi, kwiatek żony, nie pamiętam nazwy, juka, rostrata, coraz większa, domaga się codziennie prawie wody. <laughs> Palma trach, już dosyć spora i powiem wam, że dosyć szybko rośnie. Miskant, znowu bananowce, banano, Musa Basio, Ensete Glaucum. Młode paulownie w doniczkach już puszczają. Aurecaria chilijska. Znowu palma Waszyngtonia nitkowana. Przepiękna, bardzo szybko rośnie, polecam. I dobrze zimuje w temperaturze plus dziesięć stopni. I nie musi być dużo światła. Tak samo z tą palmą. To sama zasada. Granat z pestki. Już dosyć pięknie urósł. Nie wiem, trzeci albo czwarty rok ma. Znowu glaucum. Czy glaucam, nie wiem jak się mówi, nieważne znowuż. Średnie Musa Basio, które trafią do gruntu już niedługo. Znowu winogrona. Aurecaria. Malina truskaweczki. To mój wóz. Jeżdżący miskant. Też jest film na YouTubie. Dosyć ciekawa koncepcja.
Kolejny glaucon. Sadzonki, znowuż winogron. Mały musabasio, w sumie to dwa małe, bo jest jeszcze jeden. O, cyk. To by na tyle w szklarni. Za jakiś czas zaktualizuję i całkowicie się zmieni i będzie porządek. Dziękuję i zapraszam na ciekawe rośliny kropka p l.